Cześć, witajcie, jestem Rudy. Dzisiaj sobie gramy dalej w Her Name Was Fire. Od razu już zaczynam rana, żeby nie przedłużać. Spróbuję zrobić trzy achievementy, zobaczymy, czy wyjdą. Jak te, które wyjdą, to powiem wam, że spróbowałem zrobić, a jak nie wyjdą, to wam nie będę po prostu mówił. Tak na logikę, bo trochę ciężko jest zrobić trzy naraz i nie wiem, jak to wyjdzie, dlatego chcę po prostu spróbować swoich sił i zobaczyć, czy mi się uda. Dlatego warto jest po prostu tak zagrać. Dobra, muszę zredrawować. To na pewno. I sobie wezmę. Nie, level skipped nie. No to wezmę, że fire mam. A i muszę na tym tantrum. O, tu może nawet cztery. Że muszę przeciwników przeżyć dużą ilość w ranie. Nie wiem, jak to wyjdzie. Ale ten tantrum to w sumie też jest jeden z achievementów. No to może cztery się uda zrobić. Kurde, nie wiem, ile zabiję ich. O, serwer znaleziony. Dobra, lecimy. Ty, no to jak jeszcze ogarnąłem, jak te tantrumy działają, bo sam nie wiedziałem, to jest nadzieja, że zrobię więcej achievementów, jednak tak wam powiem, widzowie. Jest na to nadzieja jakaś. Tylko te tantrumy muszę brać, to może wtedy zrobię tego achika jednego więcej czy coś. Ale no, mam nadzieję, że się to uda jakoś, bo kurna ciężkie są troszkę te wyzwania, tym bardziej, że ja próbuję 3-4 naraz. Tak mniej więcej zobaczymy, jak wyjdzie. Na razie jest git, bo szybko padał ten serwer cały, więc jest gituwa. Muszę redrawa, tak, zawsze muszę robić. To jest fajne, więc od razu wezmę i wezmę sobie tantruma specjalnie. Bo chcę mieć silniejszych przeciwników. Może się uda achievementa zrobić. Dobra, nic nie wziąłem. Redraw, wezmę HP akurat. I wezmę znowu tantruma, żeby byli ciężcy ci przeciwnicy w tym moim podejściu. Ja muszę znowu zmienić, muszę coś na pierwszy poziom wziąć. Wezmę to. I znowu tantruma, bo się przyda, żeby przeżyć tych przeciwników. Dobra, udało się. Muszę ich wtedy bardzo dużo zabijać, ale też jestem chyba spowolniony bardzo. Z tego, co widzę na tym tantrumie. <clears throat> Sorki za kaszel. A i te penalty mi schodzi tak po prostu, nawet nie na bossie, że tylko muszę przez bossa przeżyć, żeby mi przeszło, dobra. Ciekawe, czy mogę redrawować te karty z bossa, ale chyba można było tak zrobić. Dobra. Niech on tam dostaje ten boss, ja go będę dodżował. Oj, nie ruszyłem się, zapomniałem o tych mackach. Jest tak bez sensu, a tak, że o nim zapomniałem aż. Kurde, no zaraz dedam na tym bossie. Taka lipa. Muszę go dojechać jak najszybciej. Kurna, te macki znowu zapomniałem. Prawie przez to ginę.
On się nie rusza na szczęście jakoś bardzo. Dobra. Powinienem to przeżyć. Mam bardzo mały damage, potrzebuję czegoś lepszego. Kurde, mam 1 HP. Bardzo nie chcę umrzeć. Ale dobra, ledwo mi się udało. Kurde, mam słabe rzeczy na razie. A, muszę redrawa zrobić, nie mogę. Muszę też zmieniać. Wezmę te młotki. Tak, te młotki wezmę. I nie mogę dashować po prostu. To se wezmę. To już se podejdę, mi się część zbije cooldownu. Nie mogę zredrawować, to muszę skipnąć w takim razie. To muszę skipnąć, bo to jest jakby takie darmowe. Dobra. Nie mogę dashnąć chwilowo. Mam nadzieję, że się uda. Słaby mam trochę atak, ale no taki muszę grać. Muszę potem berserka spróbować znaleźć. Może się uda. To wtedy jeszcze jakbym Glass Cannona znalazł, to by mi się udało zrobić jakiś tam postęp w challenge'yku, czy tam achievemencie. Więc jest szansa, jakaś nadzieja na to. Dobra, lecimy. Zbieramy level. Nie obrywamy, po prostu lecimy przed siebie. Muszę redrawa. Na pierwszy coś muszę mieć. Wezmę to, bo to jest spoko. I tantrum oczywiście znowu. Bo na tym tantrumie muszę mieć przeciwników. Kurde, naprawdę berserk by się przydał na tantrumie. Jak tak patrzę na to. Ale dobra, jakoś tam żyję. Dobra. Zabijamy serwer. To jest dopiero drugie piętro, także mam nadzieję, że ja się wygiruję, ja będę mieć coś pod tą broń, którą ja gram. Bo nie ukrywam, byłoby bardzo fajnie, żeby pod coś takiego można było zagrać. Nie wiem, czy Tantrum działa w sumie na bossa, to by było ciekawe. Czy to tylko na przeciwników, ale no. Pożyjemy, zobaczymy. Ważne, żeby mieć max HP na bossa. Dobra. Zmieniam. Teraz tak, muszę to albo to. Oj, movement bym wziął i tantrum, wiadomo. Dobra, oni od razu zginęli. Kolejne, muszę redrawa. Muszę to, bo nie mam nic innego. Injury wezmę. Tu jest jakiś na tantrumie chłopek, to go zabiję. Zobaczę, czy boss jest wkurzony, czy jest silniejszy. Chyba nie. Nie, nie widzę, żeby był, nie jest.
A bo ja nie mogę daszować jak na razie, kurde. Bardzo ciężko jest z tym wejść na bossa, powiem wam. Naprawdę trzeba będzie to zbijać. Trochę czasu będzie trzeba stracić, ale zbić też trzeba będzie te negatywne jakieś efekty. Przez to po prostu głupio dostałem. Już tak nawet nie z mojej winy trochę, ale po prostu byłem zmuszony nie daszować. Więc na życie. Dobra, byle były po prostu łatwe bossy i będzie w porządku wszystko, to na luzie powinno się udać. Można góra dół w sumie głównie chodzić z tego co widzę. Oj, prawie dostałem drugi raz. Mam 2 HP. Bym chciał przeżyć, kurczę. Dobra, udało się. Level. A, bo nie mogę wziąć, zapomniałem. Nie mogę wziąć. Muszę to, bo to jest pierwsze. Chociaż nie wiem, czy to w sumie było dobre. Wezmę tantruma. Chociaż nie wiem, czy to mi coś daje. Tu muszę skipnąć. Dobra, lecimy dalej. To jeszcze kilku przeciwników tu na tantrumie chyba będzie. Poszukam ich specjalnie. Czy to nie jest, że nie mogę daszować? Nie, to tantrum było, ale no dobra, nie zadziałało, bo to jest z innego piętra jednak rzecz. Się no status jakby. Ale trzecie piętro w sumie w 6 minut zrobiłem. Niecałe. Więc nie jest najgorzej, ale muszę uważać, bo jest bardzo ciężko, kurna, teraz z czasem, z tego co widzę. Jeszcze ja te levele pierwsze muszę zachowywać na wszystkim. Nie mogę zupgrade'ować jakoś bardziej się, jakbym chciał. Ten ogień jest bardzo fajny z tego co widzę. Warto było coś tego takiego wziąć. Widzę, że przydatną w sumie umiejętność. Dobra. Lecimy na ten serwer. Gdzieś do góry, tu jest. Może się uda. Dobra. Ważne, żeby mieć naprawdę dużo HP na bossa i to już jest połowa sukcesu. Także chillin totalne. Dobra, na razie to głównie tych przeciwników muszę zabijać, ale no to życie. Trudno się mówi. Dobra, nawalamy tymi młotkami, jest wszystko w porządku. Dobra, to już docisnę tego bossa raczej do końca. Coś dostałem, redraw od razu. Wezmę sobie te skrzydełko i tantrum. W tym tantrumie ja naprawdę mam wrażenie, że jestem wolniejszy, ale to nie mam takiej pewności co do tego. Tu mam HP jakieś, czy nie? Do wzięcia nie mogę. Do góry muszę. Dobra. Mamy trzeciego bossa, jakiś prosty, żeby był. O, może być jak najbardziej.
Tu musiałem ominąć, bo zdaszowałem jak debil. A tu nie wiem, czemu coś się zadziało. Dobra, muszę na daleko po prostu być z tym bossem i go zabiję. No tu aż tak dobrze nie jest, ale nie wiem, czemu nie mogę czasami zdaszować. Super. Bardzo mnie to wkurza, że czasami ten dash po prostu nie zadziała i nie mogę zdaszować. Przez co boję się trochę, że zdedam na tym bossie. Tym bardziej, że bardzo mały damage mu bije. Dobra, daszyk był. Drugi też był. Dobra. Na razie uciekam. Dobra, przedaszowałem przez tę czaszkę. Dobra, niech on zdeda już proszę, ten motyl. Chciałem uniknąć specjalnie tych pocisków. Muszę zmienić, nie mogę zapomnieć o tym. Dobra, może być. Tantrum. Tu muszę skipnąć, bo redrawa nie mogę. Dobra, przydały się HP zwiększone, szczerze mówiąc. Dopiero na czwartym piętrze jestem. No i tu ten tantrum nie działa, ale no dobra. Raczej da radę to jakoś ugrać. Prawda, chciałbym zwiększone życie mieć. Byłoby wtedy w porządku, ale tak niestety nie jest. Jakbym miał berserka w tym runie, to też by mi to bardzo ułatwiło. Ale no cóż, życie mówi się trudno. Oj, ten mi się nie podoba przeciwnik, tego bym chciał akurat zabić. Dobra, zginął. Ten ogień jest dobry akurat. Bardzo się cieszę, że go wziąłem, bo nie używałem tego itema wcześniej, a jest bardzo dobry z tego, co widzę. Dużo pozytywów ma. Dobra, idę na dół. Tym bardziej, że ten chłopek tam jest. Dobra, nie mogę strzelać, to będę szybciej się przemieszczał, zapomniałem o tym. Dobra. Oj, tu ledwo uniknąłem. Kurde, bardzo blisko podchodzą do mnie ci przeciwnicy. Jest bardzo duża lipa. Może zleveluję zaraz i będę mieć ten tantrum do wzięcia. Kurna, już nie miałem dasha, no. Za sekundy zabrakło mi, żeby zdaszować. Ale damage mam strasznie bardzo słaby. Musiałbym zwiększyć jakoś damage, żeby było dobrze wtedy. Zauważyłem też, że nie dostaję damage'a kontaktowego od tego budyneczku. Co ciekawe, ale no dobra. Jest git. Będę mieć max HP na bossa. Redraw taktycznie. Musiałbym wziąć to. O, w końcu się przyda to coś. Tantrum wezmę. Oj, tamten był zrage'owany przeciwnik, dobra. A w górę miałem iść trochę bardziej jakby w lewo niż w prawo, ale okej. Magician.
Kurde, go się trochę boję szczerze, bo nie wiem, jak z nim będzie. On ma strasznie dużo damage'a. Kurwa. Przepraszam za cowarda, ale no. Trochę się zmadowałem, nie powinienem, no jak debil w niego wleciałem po prostu. O kurna. Nie wiem, jakim cudem ja to przeżyłem, ale okej. Nie, naprawdę, no. Tak przesrany jest ten przeciwnik. Nienawidzę tego bossa. Jest przerąbanie mocny. Ciężko się go unika na takim speedzie jeszcze. No tu po prostu perfidnie wbiłem w pocisk. Mam nadzieję, że go zabiję, no proszę. Dobra, na razie jakoś żyję. Dobra, zabiłem go. Luźno. Okej. Nie mogę redrawować, to muszę skipnąć. Dobra, teraz jest ostatnie piętro, na nie 4 minuty 19 sekund. Dobra, po prostu to przeżyć i będzie dobrze. I challenge raczej będzie zrobiony. Tylko ten damage mnie dalej niepokoi, bo on jest strasznie mały, a nie mogę sobie zwiększyć, no bo mogę tylko mieć karty na poziomie pierwszym wszystkie. Co mnie bardzo niepokoi, bo będzie przerąbane z tym, żeby zabić potem bossa. W sumie nawet nie wiem, co się dzieje, jak za długo zwlekam podczas podejścia, że czas mi się skończy. Czy ja automatycznie przegrywam, czy co się dzieje? Nie wiem tego, szczerze mówiąc. Ale wolałbym, żeby było to coś takiego, nie, że instant przegrana, chociaż pewnie tak jest, ale tych przeciwników jest strasznie dużo tutaj. Dobra, muszę uciekać, bo zaraz padnę i będzie problem. Kurde. Ale przerąbane mam. Nie no, nie miałem jak uniknąć już tego, po prostu tych przeciwników jest za dużo. Ale teraz chyba się uda cokolwiek. Dobra, redraw, on tam HP był, ale nie mogę wziąć. O, to jest dobre. No i... O, chyba tantrum dalej. Mimo tego, że oni są zdenerwowani, to o kurna. Ja nie wiem, czy ja to przeżyję teraz. O kurde, mogłem się wkopać trochę, ale dobra, może przeżyję. Na razie wolę ich pozabijać szczerze, bo są zrage'owani. Dobra, są normalni. Prawie się zabiłem tym, ale okej. 3 HP na bossa będę miał, nie wiem, czy to będzie bardzo dobre. Wątpię, ale pewnie ugram. Wierzę w siebie, że się uda. Mam mało czasu, kurde, muszę trochę się pośpieszyć. Znaczy, raczej nie będę tyle bossa tłukł, ale no po prostu. Wolałbym jednak się ruszyć trochę. Gdzie jest tutaj w górę? Dobra, mam 3 HP na jakiegoś bossa. Nie wiem, który będzie, bo mam nadzieję, że jakiś prosty.
On, trochę się go bałem szczerze, że będzie, bo nie wiem, jak z nim, jakby z atakami u niego. Bo randomowo walnie sobie jeszcze teraz tym. Dwa razy. Chociaż wolałbym chyba właśnie te jego ataki, szczerze, żeby dało są takie mniej randomowe. Co mi bardziej odpowiadają. Dobra. Jest git na razie. Wolę szczerze, żeby naprawdę rób te pociski, typku, to pokonam cię na luzie. Kurde, kurde, blisko jest. Blisko ugrania jest podejście, powiem wam. To nie mogę panikować. Będzie w porządku. Dobra, teraz muszę przebiec jakoś dalej. Co tak stanę może. No damage mam beznadziejny, ale czasowo powinno się udać. Nie wiem, czy dostałem damage. Chyba tak. Wolę nie podchodzić do niego teraz. Dobra, zabiłem go na luzie. Chyba się udało 3 achievementy zrobić. Jeżeli się nie mylę. 2 Gambler i Portfolio Diversification. Czyli ten tantrum chyba działa jednak inaczej. Nie wiem jeszcze, jak działa ten tantrum, ale zobaczę. Bo wychodzi na to, że nie uda mi się go zrobić. Dobra, tu jeszcze mam inne jakieś rzeczy. Nie wiem, w sumie nie muszę chyba tego kupować, tego kryta. W sumie będę zbierał już na to, bo ciężko się zbiera, to by bardzo pomogło. Jak na rano to tam po kilka tysięcy to się przyda to. Dobra, no to był tylko taki jeden szybki runik, bardziej pod achievementy gramy, już tak nie, że po prostu run, tylko właśnie achievementy, więc jak teraz będę już pod achievementy runy, no to wiadomo, będę grał bardziej w takiej konwencji, że po prostu jednego runa robię i jakiś achievement próbuję wtedy wbić, więc coś bardziej na tej zasadzie. No, ja byłem Rudy, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.